Hej, hej wszystkim, z tej strony Prestigo, a to kolejny odcinek z gry Don't Starve. Witam was już w dniu dziewiątym, gdzie tak naprawdę nawet nie wiem, co mam robić. Zobaczmy tam w ogóle, <clears throat> zobaczmy, co ja mam tam. Co ja miałem robić? Aha, tak, bizony są tutaj, tak? Są bizony czy gdzie? Kurde, nie pamiętam, gdzie bizony są, najgorsze. Hmm. Tu nie. Tutaj chyba są bizony, prawda? Czy gdzie one były? Tam ich nie było, tam jest to. O w mordę, wam powiem, że kurna nie pamiętam, gdzie są bizony. Ale wydaje mi się, że tutaj w tej wiosce są bizony. Czy koło tej wioski. Na pewno dzień dziewiąty to ja będę po prostu siedział tutaj. Co ładniejsze drzewa wycinał. Bo potrzebuję, nie będę ukrywał, potrzebuję trochę drewna. Przepraszam was za mój głos, bo jestem chory. Miałem w tym tygodniu w ogóle nic nie nagrywać, ale poczułem się trochę lepiej, jednak postanowiłem się poświęcić i nagrać coś dla was. Lasek mamy, jak pamiętacie, mamy tutaj bardzo fajny lasek, który no po prostu będę wycinał. Bardzo dobrym pomysłem na pewno będzie dla mnie teraz zrobić sobie też dzisiaj zbroję, bo... O, kiszka. Dobra. Zrobić zbroję, bo tak naprawdę nie wiadomo, kiedy mnie coś zaatakuje. A zbroja, no, przyda się. Co prawda słaba, bo słaba, ale zawsze zbroja. Pamiętajcie. Zbroja zawsze będzie zbroją. Zawsze to będzie, wiecie, jakaś ochrona. Kolejną rzeczą mm, będę musiał zrobić sobie tego. Jak to idzie. Kiszki, nie wiem, po co kiszki są, ale lepiej je mieć niż nie mieć. Dobra. Mieszkanko w środku lasu. Ale tu pająków jest. Srania. Proszenia. Próbki też mi się przydadzą. Mhm. I pokończyło mi się. Czyli może drewna trochę mam. Na skrzynię mi starczy kolejną. Już mogę zrobić. Dobra. Dobrze, zebrałem te dwa pająki. Zobaczmy w ogóle tutaj, jak wyspa się zatacza. Może też po prostu wiecie, to będzie takie moje prawdziwe o, czerwony przyda się zawsze.
Tutaj sobie urządzę takie prawdziwe centrum operacyjne. Po prostu będzie, wiecie, taka baza, że tu będzie na przykład siedlisko borówek, tu będą patyki, tu będzie drzewa też tu będę sadził, wiecie ogólnie o co mi chodzi. Ale to jeszcze za długi, długi, długi czas. A teraz zbieramy drzewa, przecież zbieramy co popadnie. Wieczorem, wieczorem po prostu, dobra, jeszcze te drzewa zetnę i może zacznę się wybierać po prostu. Jedzenia, jak widzicie, trochę mam. Nawet, nadal nie wiem, jak te gearsy zrobić. Te zębatki. Chodź, Chester, idziemy. Ściąłem, bo mi przeszkadzało. Oj, oj, ale szyszy to Trzeba posadzić taki nowy las. Zabawa w drwala. A, trawa chyba jest, tak? Zebrana to. Nie, red mushroom jest zebrana. Aha, okej. Okay. Dobra. Tak. To sobie pozwolę zebrać, a wrzucę mięso. W dodatku może trzy marchewek, bo marchewki, jak widzicie, um, pomału mi się zużywają. Chciałem sobie zrobić, nie wiem tylko zrobić. Trzeba patykę jeszcze jednego, okej. Okay. No, patyk. Tak. A. Trzy trawy, czyli dzisiaj jeszcze muszę trzy trawy. A czy nie, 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 to trzeba zrobić zbroję. Trzeba zbroję potrzebać. Jedna linka. Trawy tylko trzeba. Którą? No mam, mam ładny zapas. Czyli jedna lina. Trzeba dwa patyki. O kurczę. Hmm, muszę pamiętać, żeby podczas tej wyprawy patyków nazbierać. Tak. I dwie liny jeszcze, nie?
Raz i dwa. Mogę sobie zrobić piękną zbroję. Zbroję sobie postawię tutaj. Hmm, gdzie moje żelazo? A moja włócznia pójdzie tutaj. Klopki mięsne, miło. Klopsiki. Gotujemy teraz to z dodatkiem marchewki. Kurde, się dość szybko psuje. A dobra. Albo nie. Jednak. Hmm, pójdę może jeszcze jakieś drzewo ściąć, bo się niestety noc już zbliża tak naprawdę. Blisko do nocy jest. Mm. I by mnie noc na bagnach po prostu została, gdzie ja naprawdę nie chcę nocować. Nie chcę za nic na nocować. Nie wiem, co mnie na bagnach może spotkać, to wolę unikać nocowania na bagnach. A przy okazji jeszcze trochę drewna pozbieram. Powiem wam, że drewna jednak nigdy za dużo będzie. Myślałem, żeby tak wiecie, ponudzić trochę poza nagraniem i pozbierać to wszystko, ale wydaje mi się, że lepiej będzie, jak będę po prostu wiecie, tak wszystko z wami robił. Zielony. Tak. Naprawdę bardzo mi się lodówka przydała. Nie będę ukrywał, lodówka mi się bardzo przydała. Shadow Living Room. O kurde. Ojojoj. Zapomniałem, że noc idzie. Okej. I przeczekujemy noc. Zobaczmy, gdzie tu może się robić? Star Hat, Star Hat, Super Hat. Hmm. Gdzie znajdę to na zimę tak naprawdę? Zaraz, no, fire, sleep. Football helmet, o, by się przydał. Marble, uuu. Hmm, tutorial, całą case, cobblestone, wooden flooring, tak. Gemy, jakieś magiczne, res. Chyba tutaj. Guardian. Ale trąba.
Mam nadzieję, że jak będę po prostu, wiecie, tak przy ogniu się kręcił. Mm. Wezmę jeszcze na wszelki wypadek. O. Tak mi będzie najlepiej iść. O, wiecie, wtedy sobie kliknę tylko jedyneczkę i mi wskoczy to. Będę musiał pomyśleć też nad rybami. Chodź, Chester. Muszę się tutaj dostać. Tutaj chyba były bizony. Tak, przynajmniej tak mi się wydaje, że po prostu tutaj przyniosłem, tutaj bizony od razu spotkałem. Mam nadzieję. Idziesz, Chester, idziesz tu. Come on, come on, chłopie. Dobra. Pójdę przez las. Może coś ciekawego znajdę w lesie. Ja widzę, że to jest lesie. O. Chata świniaka. O, polazłem przez las. Chester. Idziesz. O, grób. Muszę pamiętać. Tu jest grób. Bo będę musiał zacząć kopać te groby, bo dla tych, dla gemów. Na pewno się przydadzą. Dobra, teraz. O, pięknie. Nie miałem tego w ogólnych planach, ale skoro już tak wyszło, to wiecie. Same nas zaatakowały, ja się tylko broniłem. O, nie. Ten ołtarz to... Mm, wiem, że... Ten. Czyli to nie tutaj były bizony. Kurczę. Tutaj nie. Gdzie były bizony, kurczę? Pamięta ktoś? Mordę. Wiecie co? Ja przerwę na chwilę nagranie. Zobaczę, gdzie były bizony po prostu. A więc widzimy się za chwilę. Okej, witam was z powrotem. Okazało się, że ja muszę udać się do tego wormhola. No, przeglądałem poprzednie nagranie po prostu i zobaczyłem, gdzie mam się udać. Chyba że po prostu... Hmm.
Spróbuję lasem pójść. Spróbuję. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale spróbujemy pójść lasem. Na pewno pierwsze, co wam się rzuci po tej małej przerwie, co zrobiłem, to, że jest trochę inna jakość dźwięku. No może nie tak jakość, ale ogólnie, że gra jest trochę ciszej, a ja mm, głośniej. Po prostu sprawdziłem, mm, jak się nagrywało. Okazało się, że ja byłem troszkę za cicho, a gra troszkę za głośno, ale udało mi się już uniknąć tych cholernych pisków. Co mnie bardzo cieszy. Hmm. To musi być przejście jakieś. Mam nadzieję. Ej, no, no, nie ma żadnego przejścia na górę. Nie mówcie, że tylko przez wormhola mogę się tam dostać. Ej, ej, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Pająki mnie gonią. O, grzybek kolejny? No i skoro już chcesz się bić, to masz. Jeszcze kiszka. Nie mam pojęcia, co z kiszką można zrobić. Hmm, jakby się na tą wyspę dostać, tam bym już dobiegł. O, kolejna chatka świniaka. O kurde. Ten to przesadził kompletnie. <clears throat> Bo królowa nawet wyskoczyła. Chodź, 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 chodź. Chester, Chester. O kurde. A, to jest tutaj. Kurczę. Trochę źle, ale no cóż. Mam nadzieję, że teraz jakość dźwięku jest naprawdę dobra. Chciałbym ją taką już utrzymywać. Mam nadzieję, że się uda. Ale zobaczymy, jak to będzie. Te takie hmm, opuszczone, znaczy nie takie opuszczone, nie mogę mówić, że opuszczone, no są mm, takie leśne chatki świni. Ja będę kiedyś po prostu młotem niszczył, zbierał z nich surowce, bo to część wypada, jak dobrze pamiętam, i odbudowywał w... O kurde. Aj, dobra. O! Kolejny szkielet, kolejne pozostałości, kolejna siekiera. O. Trochę zużyta, ale wiecie. Hmm. Kurde, daleko jeszcze. Ale może się uda i tutaj je znajdę. <clears throat> Na szczęście do zimy jeszcze trochę czasu mamy to. Hmm, tutaj widzę, że będę mógł ustawiać, no, od groma pułapek, z dziesięć piętnaście nawet.
Okej, w jednym to nawet nie muszę zbroi zakładać, ale wolę omijać je. Dobra, spadaj, pająk. Nie chcę się z tobą ganiać. Co to jest jasne, nie? A, o kurde. Ojoj. Tu te świnie są ten. Mm, źle do mnie nastawione. Chester? Idziesz? Idziesz, Chester. Mam szczęście. Te świnie nie są przyjaźnie do mnie nastawione, czyli będę mógł je w końcu kiedyś. Aha. To! To się pojawiło. I to, co nie lubię. Dobrze, że sobie zbroję, jak widzicie, zrobiłem, bo to mnie zaatakowało. Nie byłem taki przewidywalny. Przewidziałem to. Czyżbym wcześniej spotkał, czy tylko jedno to jest? A, tylko jedno. Dobra, dajcie mi to. Ojej, oj. Tylko po co mi, po co mi broda? Coś muszę wywalić. Marchewkę zjem. Hmm. Aha, rozumiem. Czyli tylko e, po nocy mogę go ostrzyc, czyli muszę gdzieś się tak w okolicy niego zaczaić i go se ostrzygę w nocy. Przy okazji... Aha, dobra, mogę już rozpalać ognisko. Okej. Strzyżemy! Ładnie. Ładnie nad tego dostałem. Mogę zobaczyć, ile mi na tą czapkę trzeba? Winter Hat? Nie, <clears throat> nie mogę niestety zobaczyć, ile mi na Winter Hata potrzeba. <clears throat> Oj, przepraszam was serdecznie, ale sami widzicie ten. Ładnie go ostrzygłem. Mógłbym go jeszcze, wiecie, zatłuc, ale zostawię, niech mu odrośnie ta sierść. Tak, wiem, że jesteś głodny. O, nad życie mi odnowił. O! Musiałem się wysmarkać, musiałem się wszystko. I już jestem z powrotem. I lecimy dalej. Noc była naprawdę krótka. Kolejne nasionka, o. Yy, przydałoby się mi naprawdę dużo tych bufało. O, już niedaleko jestem, miło. Ale tak bym musiał tam do nocy, kurczę, czekać. Ja. Potem, wiecie, tak ognisko koło nich rozpalę. Zbieram całą sierść. I wracamy do domu. Sądzę, że powrót do domu też będzie w kolejnym odcinku, ale w kolejnym odcinku to zajrzymy tutaj, do tej wioski świń.
Hmm, gdzie to było? Oni living? A, tędy muszę iść. Ale ja pójdę tędy. O, Mandragora. Po co jest Mandragora? Kurczę, nie wiem. Ale wiecie, zawsze to potrawy z mandragory można ugotować. Hmm, gdzie one są? E, hello? Tylko dwa? Kurde, myślałem, że tego więcej tu jest. Mordę. Się sfrajerowałem. Czuję się taki trochę sfrajerowany. Myślałem, że trochę więcej. O, jest trzeci. Czy ja może powalczę z pająkami? Hmm. Gdzieś moja zbroja jest. Jest i zbroja. Chodźcie, chodźcie pajączki. Chodźcie, chodźcie tutaj. Starczy. Uciekamy! Uciekamy! Uciekaj, Chester. Za dużo was. Poważnie. Zostaw Chestera. Chestera zamknę. Dobra, królowa zatłuczona, jeszcze tylko te. Okej. Kiszki zbieramy. Wiecie, zawsze to będzie taki... Głównie dla mięsa to robię. By trochę tych meatballi sobie porobić. Dobra, zbieraj batata. Tak. A co mamy tu? Kupa się też przyda. Będzie na farmy, którymi też będę musiał, będę chciał się zająć. Nie tak musiał, ale chciał. Dobra, uciekaj to. Ojoj. A! Kiepściutko ze mną, naprawdę. Uciekaj! Chester! Kurde, muszę uważać. Zostaw mi. Uff, udało się jakoś. Ale już się tam nie zbliżam, naprawdę. O, no udało mi się trochę tego odnaleźć, ale malutko. Proszę to. Oj, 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 oj.
Cztery, no. Super. Po prostu super. Może mandragora? Uff. Uff, uff, o, dobre, mandragora masakrycznie odnawia. Nie, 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 ja teraz nie zbliżam, ja tylko kubki chcę pozbierać. Kubek nigdy za dużo. Będzie na farmę już jedną. To, ale zrobimy ją już w tym odcinku, jeszcze ich os ostrzygę je. I będzie, oj, długi powrót do domu. Hmm. Jakoś tak tędy będzie trzeba. To może te siekiery powykorzystuję tutaj. Skoro i tak muszę czekać, to przynajmniej coś pożytecznego zrobię. Z drewna nazbieram dużo. Chyba się ze mną zgodzicie, prawda? <coughs> Oj, przepraszam. Właśnie tak myślę. Chyba jeszcze dzisiaj nagram kolejny odcinek, tak wiecie, po dwa na raz. Właśnie nie wiem, czy tak nagrywać. Zobaczę. Ale w kolejnym odcinku na pewno będę jakoś mm, już bazę robił. Wiecie, bardziej na poważnie, że będę znosił wszystkie sadzonki i te inne, i te inne. Będziemy pomału się przygotowywać na nie wiem co. <laughs> Na pewno bym poszedł pozbierać trochę dużo. Um, hmm, muszę popatrzeć, skoro już tak. Tu mam dużo trawy, tutaj dużo trawy. Tutaj bym się wybrał. Tu widzę dużo patyków rośnie. Bym je zrobił te. To jak to się nazywa? E, mm, nie siekierę, tylko łopatę, na którą mnie stać. I dużo tych patyków tam pozbierał i powykopywał. No przecież miałem siekierę. Nie? Kurczę. Szkoda. Mhm, widzę, że ten... Oj, oj. Zostaw! Zostaw! Mówię ci. Oj, oj, muszę się odsunąć kawałek. Winchestera zatłuczecie. Cholery, brat. Kurde, nie stać mnie. Aj! Trzy trawy szybko. Skąd ja tu mam wziąć trzy trawy?
A w plecaku mam trawę. Uff. Ale się przestraszyłem. Si- poważnie. Pająki, won ode mnie. Poważnie. Kubka kolejna była. I też. Spadaj, pająku, no. Mordę. Ja z nimi walczę, nie wiadomo ile. Utłukę całą okoliczną populację pająków. Szybko, plecak! Uff. Ej, chodź, Chester! Chester! Chodź, o. Uff. Jakoś się udało. Tak, będę się teraz przez północy z pająkami jeszcze. To super. Ale mięsa to z nich mama, mam. Dobrze. U. Trochę jednak tej wełny będzie. Kilka wełna. Kolejna. <clears throat> Nie, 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 nie. To była długa noc. Ojojoj, ale one ten wyglądają smutno teraz. Nie. Odejdź. Tylko wełnę twoją. Nie chcę się z tobą bić. Ty mi się przydasz jeszcze, naprawdę. Teraz się oczy nie wełnę. Okej. Czyli co? To będzie wszystko w tym odcinku, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Hejka wam, cześć.